Witam, Piotr Kiewra. Witam znowu, jak to zwykle, z puszczy, z takiego ciągu jezior. Za mną jedno, za chwilę dotrę do drugiego. Oba je łączy taka cienka stróżka. Później jest trzecie, które nie wiem, czy już zdążę okrążyć, ale ten ciąg składa się a, z raz, dwa, z trzech, czterech, pięciu, sześciu, no chyba z sześciu, siedmiu lub nawet więcej jezior. I te wszystkie jeziora tworzą taką rynnę, która ma długość kilkunastu kilometrów, bodajże czternastu. Ale e, nie upieram się przy tym, że akurat tyle. Ale nie o tym miałem mówić. Dzisiaj chcę powiedzieć o rozwoju osobistym. Jest to modny, poszukiwany w sferach biznesowych, w sferach e, ludzi, którzy chcą się wspiąć wyżej na drabinie sukcesu, którzy chcą stać się kimś innym niż są, którzy, którzy e, no, chcą coś zwojować na świecie, zawalczyć, chcą się zmienić, chcą się dopasować do, do świata, chcą, no, chcą po prostu coś osiągnąć. Więc idą w stronę tak zwanego rozwoju osobistego. Oto to drugie jezioro. Będę je okrążał, więc w czasie mojego spaceru czy marszu opowiem o rozwoju osobistym. Więc jest taki jeden kierunek rozwoju osobistego, bardzo zachodni, bardzo cywilizowany, ten, o którym mówię, motywacją ludzi, by w tym procesie rozwoju osobistego uczestniczyć, jest właśnie to dążenie do, do zmian, do, do bycia kimś, do stania się kimś innym. No jest drugi kierunek rozwoju osobistego, taki bardzo z kolei wschodni, który jest przeciwieństwem i w zakresie kierunku, i w zakresie celów. Mianowicie ten zachodni przekierowuje nas w stronę kogoś innego niż jesteśmy. Natomiast ten, chociaż motywacja jest taka, że to niby jest poszukiwanie swojego, swojego, czy osiąganie swojego potencjału, ale tu raczej jest mowa o potencjale intelektualnym, o potencjale motywacji, o potencjale materialnym.
O wyciśnięciu z siebie wszystkiego, co się posiada, po to, żeby coś osiągnąć, coś zewnętrznego. No, to najczęściej status materialny, popularność, znaczenie dla świata, dokonanie jakichś wielkich czynów, no tego typu rzeczy. Natomiast ten drugi, wschodni, jest, jak już powiedziałem, przeciwieństwem. Jest e, nie prowadzi nas w stronę e, sukcesu w świecie. Prowadzi nas w swoją własną stronę. E, czyli jest też zupełnie odwrotny kierunek. Nie w stronę świata zewnętrznego, tylko w stronę świata wewnętrznego, w stronę nas samych. I mówi o tym, bądź po prostu sobą. I wydawałoby się, że ten kierunek jest prostszy, ale jednak tak nie jest. Ten, ten jest dla ludzi Zachodu, wydaje się skomplikowany, wydaje się e, wręcz niemożliwy do osiągnięcia. Zresztą większość ludzi nie widzi w tym jakiegoś specjalnego, specjalnej motywacji, by być sobą. Bo, no bo cóż to za motywacja i w stronę czego mamy iść, skoro nie prowadzi to nas do sukcesu takiego, o jakim marzymy, do celów, do realizacji takich celów, o jakim e, uczy nas e, świat zachodni, do, do celów, do jakich przekonuje nas świat zachodni, do tego, żeby po prostu podążać w stronę pieniądza, materii, wykorzystania do swoich celów innych ludzi, lub do tego, że po prostu, żeby się dać wykorzystać przez innych ludzi. Oczywiście e, ludzie, którzy podążają tą, tym zachodnim modelem rozwoju osobistego, e, postrzegają to inaczej, ale są to tylko inne słowa. Natomiast jeśli przyjrzymy się temu głębiej, to tak naprawdę jest mowa o tym, by wykorzystać innego człowieka, by się po jego przykładzie i nawet e, na, na, na tym człowieku wesprzeć, żeby coś osiągnąć, no to trzeba na kimś, czy na, na tłumie ludzi się wesprzeć. No żeby osiągnąć sukces materialny, trzeba coś sprzedać. To dla dużej ilości ludzi, żeby coś sprzedać, trzeba się nauczyć ich przekonywać. A żeby ich nauczyć się przekonywać, trzeba siebie zmotywować, ponieważ przekonywanie innych ludzi jest trudne.
Ponieważ ludzie nie chcą się dać przekonać. Więc jest to swego rodzaju walka z samym sobą. I świat wschodni dawno to zauważył, że, że walka z samym sobą jest bez sensu, bo świat, całość, wszechświat, życie, egzystencja, jakkolwiek to nazwiemy, powołała nas e, takimi, jakimi jesteśmy, właśnie z tego powodu, by być takim, jakim jestem, jakim mnie stworzyła natura. I w tym jest cel. I to mamy odkryć. To jest nasz cel rozwoju. Natomiast nasze wychowanie, szkoła, religie, e, nauka, książki, cała wiedza, która gdzieś nas otacza, cały czas nam wmawiają, że naszym celem jest coś innego, jest wspięcie się wyżej, ponad innych, jest osiągnięcie swego potencjału, no po to, żeby z kolei, bo to nie chodzi o to, żeby to była sztuka dla sztuki, żebyśmy po prostu byli wielcy ponad innych, ale żebyśmy coś przy okazji osiągnęli, jakąś materię. Kto nas uczy e, osiągania? No ci, którzy mają w tym interes, albo na tym zarabiają, a nas szkoląc, mówiąc nam takie słowa, motywując, albo zarabia ten, kto tą pracę zleca. Ale to już jakaś spiskowa teoria dziejów, nie o tym miałem mówić. Miałem mówić o zdrowiu. I teraz jakie znaczenie dla zdrowia może mieć ten model zachodni lub wschodni rozwoju osobistego? No taki, że w tym modelu zachodnim zdrowie jest ceną, jaką płacimy za, za ten rozwój, dlatego że w momencie, gdy zosta- zostajemy odciągani od samego siebie, to stajemy się kimś innym, to dochodzi do pewnej dysharmonii. Poszukujemy, rezygnujemy z siebie, powodując, że ten, ta cała struktura, którą jesteśmy, zaczyna się walić. Zapominamy o ciele, przestajemy jemu ufać, przestajemy jemu, jemu wierzyć, zaczynamy wierzyć w wiedzę, że zdrowie się zyskuje poprzez tą wiedzę, która jest dostępna, poprzez naukę, przez medycynę, poprzez Wiadomości o zwalczaniu chorób, o tym, jak się odżywiać, jak uprawiać ruch i tak dalej, i tak dalej. Jest to bardzo obszerna wiedza. W zasadzie człowiek, który ma tak obszerną wiedzę, niekoniecznie jest zdrowy, a najczęściej właśnie nie. Przede wszystkim jest rozharmonizowany. Natomiast model wschodni mówi o tym, bądź tym, kim jesteś, kim cię Bóg powołał. Korzystaj ze swego potencjału, ale tego, który posiadasz, po to, żeby odkryć, i twoim celem jest odkrycie tego potencjału, ale to jest sztuka dla sztuki. Masz po prostu ten potencjał odkryć i nic nie musisz z nim więcej robić. On nie służy czemuś. To jest tylko i wyłącznie służy poznaniu siebie. Nie służy jakiemuś celowi materialnemu, osiągnięciu czegokolwiek, jakiemuś znaczeniu dla świata, czy dla siebie samego. Nie służy zadowoleniu siebie. Służy po prostu odkryciu samego siebie, byciu samym sobą. I to jest jego jedyny cel. Nie ma tu żadnej innej motywacji. Świat zachodni postrzega to zupełnie inaczej. I to, i te dwie sprzeczne ze sobą metody i drogi mają też diametralnie różny wpływ na nasze zdrowie. Bycie sobą to jest, to jest bycie zharmonizowanym, to jest bycie w ufności, to jest zaufanie do swojego ciała, to jest poddanie się naturze, to jest życie zgodnie z naturą, ze swoją własną naturą. I to jest, i to jest e, taka różnica. E, porzucając samego siebie, porzucasz zdrowie, porzucasz harmonię, porzucasz mm, radość, a zaznajamiasz się na dłużej czy na, na zawsze ze smutkiem, z dysharmonią, z chorobą, z wieloma e, tego typu historiami. E, rozchodzą się twoje drogi z miłością, z szacunkiem dla ciała, z innym człowiekiem, w sensie no, jakby zrozumienia tego innego człowieka. Nie rozumiemy tego innego człowieka, póki nie rozumiemy siebie. A jak możemy zrozumieć siebie w momencie, gdy od siebie odchodzimy, gdy szukamy czegoś innego niż my sami? Jak można siebie zrozumieć? Jak można zrozumieć życie? Jak można zrozumieć Boga? Jak można zrozumieć innego człowieka w momencie, gdy nie rozumiemy sami siebie, gdy siebie oszukujemy, gdy od siebie uciekamy, gdy nie kochamy siebie? Jest to jednoznaczne. Poznanie siebie jest jednoznaczne z kochaniem siebie, z poznaniem prawdy miłości. To jest nasz jedyny cel. Człowiek, który poznał miłość, poznał siebie, jest w stanie ufności, jest, jest połączony z całością. Wtedy do niego wszystko przychodzi samo. Nic i, i łącznie z tym sukcesem, o którym tak marzy świat zachodni. Więc okazuje się, że droga jest odwrotna. Nie, nie w świecie zewnętrznym, poprzez szukanie tego gdzieś tam, szukanie tego w innym człowieku. Ten sukces przychodzi wtedy, kiedy odwrócimy się w swoją własną stronę. Oczywiście, że wtedy przestaje on być potrzebny, dlatego że jesteśmy szczęśliwi bez tego sukcesu. Natomiast w tym modelu zachodnim stawiamy sobie za cel szczęście i to szczęście ma się pojawić wtedy, kiedy osiągniemy sukces, czyli szczęście jest uwarunkowane. W modelu wschodnim szczęście nie jest uwarunkowane, szczęście jest bezwarunkowe. Szczęście jest wtedy, kiedy jesteśmy po prostu sobą, kiedy jesteśmy tacy dokładnie, jacy jesteśmy. Zauważ, że wtedy nie ma żadnych warunków, nic nie musisz robić, o nic się starać, wysilać, zmieniać. Po prostu możesz być szczęśliwy taki, jaki jesteś, mimo że jesteś brzydki, mimo że nie masz rąk i nóg. Nie ma tu wtedy warunków takich, że po-, powinieneś posiadać ręce i nogi i być przystojnym, wysokim, być piękną kobietą o pięknych kształtach, pożądaną przez innych. I wtedy to jest warunek twojego szczęścia. Nie, w świecie zachodnim tak jest, natomiast w świecie, o którym mówię, nie jest to swe-, żadna filozofia. Jest to po prostu jakby <laughs> kierunek zupełnie naturalny. Takim został człowiek stworzony. Nie po to, żeby tworzył kogoś innego. Nie na tym miała polegać nasza kreatywność, nasze, nasz rozum, który otrzymaliśmy w darze, by stwarzać kogoś innego niż my sami.
Nasz rozum został, nasza inteligencja została nam dana po to, żeby odkryć swoją własną prawdę. A odkrycie swojej własnej prawdy pozwala nam odkryć całą prawdę. Pozwala nam odkryć wiele tajemnic. Pozwala nam z nich korzystać. I oczywiście wtedy sukces materialny może być też w zasięgu naszej ręki, ale jest nam wtedy niekoniecznie potrzebny, ponieważ jesteśmy szczęśliwi bez, bez tego. I, i człowiek, który taką prawdę o sobie odkrył, niekoniecznie też chce być zdrowy. I często taki człowiek niekoniecznie za tym zdrowiem biega, on po prostu jest szczęśliwy. Jeżeli wcześniej to zdrowie stracił, niekoniecznie ma motywację do tego, żeby o to zdrowie dbać. Zdrowie przestaje być dla niego ważne w tym sensie, że i tak widzi, że życie jest wieczne. Tu musimy troszeczkę zmienić kierunek, ale na chwilę, ponieważ na przeszkodzie stoi taka, to tego nie widać, stoi taka budowla, dzięki której lasy czerpią z jeziora wodę w czasie suszy do podlewania swojego, swoich leśnych szkółek, upraw leśnych, czyli małych sadzonek, które wyrastają później posadzone na miejsce wyrębów. Rosną, rośnie znowu las posadzony już ręką człowieka. Musimy to, ten obiekt obejść. A więc no taka jest różnica w podejściu do rozwoju osobistego i chciałem o tym powiedzieć, ponieważ ma to duży związek ze zdrowiem. Jest to taki, takie, to wschodnie podejście jest bardzo duchowe, to zachodnie mentalne. Oczywiście połączone również z ciałem, bo zachodnie mówi o tym, by dbać o ciało, by je ćwiczyć, by było sprawne, piękne, ale mm, to ciało niekoniecznie zharmonizowane, mimo tego, że staje się sprawne i często piękne w sensie muskulatury czy w sensie szczupłości, niekoniecznie jest zdrowe, ponieważ brakuje tam jednej ważnej rzeczy – harmonii. Harmonii z pozostałą częścią tej struktury, jaką jest człowiek, z tego, tego procesu, jakim jest człowiek. Czyli brakuje tam połączenia z jego sercem, z jego duszą. Brakuje tam umysłu, który jest na usługach serca i duszy i na usługach ciała.
Umysł w tym modelu zachodnim stał się najważniejszy. On dyktuje tam warunki, on zdobywa wiedzę, by realizować ten swój plan stania się kimś innym. I taki człowiek często w pewnym momencie życia odkrywa, że to nie o to chodziło, że to nie o to chodziło, by stać się kimś innym, kimś większym niż się urodziłem, kimś innym niż stworzyła mnie natura, by sobie dodać, ująć zmarszczek, by przerobić swój biust, by wyciąć parę kilogramów, by zmienić kształt nosa. To nie o to chodziło, by się sprzeciwiać naturze. Chodziło o coś zupełnie innego. A wszystko to, co proponuje świat zachodni, robimy po, w celu takim, by zaspokoić, by nakarmić swojego, by się przy, przypodobać cywilizacji, światu, społeczeństwu, czyli innemu człowiekowi. To inny człowiek jest dla nas e, celem, ale nie interes tego człowieka, nie dobro tego człowieka, tylko jego opinia. I my to o tą dobrą opinię tego człowieka w tym modelu zachodnim rozwoju osobistego właśnie mamy na myśli. O to chodzi nam, o tą opinię. No dobrze, idziemy przez świat odmieniony przez naturę, dlatego że od kiedy pojawiły się tu bobry, pojawiło się też wiele przewróconych drzew. Nie wszystkie oczywiście, część drzew w sposób naturalny się przewraca, blokuje ścieżkę, więc leśnicy je tu podcinają, ale duża część krzewów, drzew, oprócz tych pięknych sosen olbrzymich, których bobry nie ruszają, to potrafią zwalić nawet potężne dęby i inne liściaste drzewa i krzewy. Ale wielu ludzi oczywiście narzeka, że bobry wyrządzają krzywdę dla nich, dla gospodarki, dla lasu. Uważam, że one są po prostu u siebie. Narzekamy na, na to, że jest niski poziom wód gruntowych. Dlaczego? No ponieważ człowiek gospodarząc tu wodą poosuszał wiele terenów i w ten sposób spowodował, że wody gruntowe spadły. Bobry, spiętrzając różnego rodzaju rzeczki, strumyczki, powodują, że ta woda przenika przez grunt i, i tworzy jej wyższy poziom, niekoniecznie wtedy, kiedy jest mokre lato czy mokry rok, że po prostu gromadząc, gromadzi tą wodę na przyszłość. Bóbr robi to we własnym interesie, ale jednocześnie z jakby zapewniając naturze jej potrzeby, czyli, czyli robiąc to nieświadomie dla siebie, robi to dla całej, z pożytkiem dla całej natury. Człowiek często robi odwrotnie, że patrzy tylko na i wyłącznie na swój własny sukces i między innymi służy temu rozwój osobisty, by widzieć tylko i wyłącznie siebie, czyli jest bardzo egoistyczne to podejście. Chociaż e, ci ludzie, którzy się tym rozwojem osobistym, tą motywacją do tego rozwoju osobistego zajmują, używają zupełnie innych słów, często bardzo pięknych, ładnie, efektownie brzmiących, lecz niekoniecznie uszczęśliwiających człowieka na, na zawsze. Bo się człowieka na zawsze uszczęśliwić nie da. Zawsze będzie coś więcej do osiągnięcia. Nawet jeśli wespniemy się na szczyt, zdobędziemy mistrzostwo świata, jest możliwe więcej. A nawet jak to więcej będziemy osiągać, nadal będziemy nieszczęśliwi. Bo osiągnięcie doskonałości w tym rozumieniu jest niemożliwe. Ono jest możliwe w zupełnie inny sposób i tym innym sposobem jest model wschodni, głębszy, zdecydowanie głębszy, duchowy, w swoją własną stronę. Po prostu stań się sobą, być, bądź sobą, bądź tu i teraz. I to w interesie też własnego zdrowia. To tyle byłoby. Przeszedłem w czasie mojej mowy całe to jezioro wzdłuż i część innego. A teraz moja ścieżka skręci w prawo i będę okrążał to samo jezioro i to drugie też z drugiej strony. Być może przy jakiejś innej okazji spotkasz się tam na tamtej ścieżce ze mną. No to to by było na dzisiaj tyle o rozwoju osobistym i jego wpływie na zdrowie ciała, na samouzdrawianie. O i właściwie takie hasło na koniec, że jakby początkiem naszej drogi w samouzdrawianiu się jest bycie sobą, podążanie tą wschodnią drogą rozwoju osobistego, czyli, czyli w stronę siebie samego, poznanie siebie samego, poznanie swego potencjału. I to jest jedyny cel. Żadnego innego celu więcej nie ma. Ale dzięki temu odkryciu a, będziesz szczęśliwy już na stałe i odkryjesz wiele innych tajemnic, które bezskutecznie próbuje się odkryć metodą naukową czy metodą motywacji, tak to robi rozwój osobisty w modelu zachodnim. To tyle na dzisiaj. Pa! Hej!